Motocykl gna przez pustkę dnia, wiatr w twarz jak krzyk wolności trwa. W żyłach płonie wojowników krew, serca biją rytm.
Halo motury, halo motorzyści. Prosił mnie ktoś, żebym zrecenzował ten motocykl, ale co tu recenzować? Ten motocykl jest po prostu świetny. Nic dodać, nic ująć. Były jakieś tam małe gaśnięcia, ale ja to myślę, że to było spowodowane tym kiepskim troszeczkę paliwem, chociaż ja nie o tym. O tym na pewno, że jeździ się z nim bardzo przyjemnie. Dwa, ten wdzięczny silnik oddaje no, te 40 koni na tyle odważnie, żeby po prostu sobie pomykać po mieście i nie tylko, bo jak wiecie dobrze, że ja przemierzyłem tym motocyklem już pół Europy, 25 tysięcy, no mało, dużo, jeden powie tyle, drugi powie tyle. Wydaje mi się, że tak średnio chyba raczej w ciągu roku z hakiem. Mogę tylko powiedzieć, że się bardzo dobrze sprawuje. Mogę dodać na pewno, że jest na oryginalnych oponach Metzelera, na jakich wyjechał z fabryki. Na pewno jest jeszcze na oryginalnym napędzie. Wiem, wielu Was powie, że dawno już by wymieniło, ale zbliża się to, co prawda, ale jeszcze go dojadę w tym roku. Czyszczenie, w przyszłym roku zmiana napędu. No i tak widać, te opony jeszcze trochę tutaj mają mięsa. Także myślę, że spokojnie jeszcze w przyszłym sezonie gdzieś tam bym wokół Macieja z 20 tysięcy na nich <laughs> zrobił. No, ale to tak to już jest. Produkcyjne opony, na których wychodzą motocykle, pewnie nie wszystkie, ale w przypadku tych Metzelerów Karoo, no, sprawują się świetnie. Już tyle przejechane, motocykl ani się nie ślizga, ani nie pizga, że tak powiem. Jeździ bardzo przyjemnie. I tyle. Na pewno, co mogę powiedzieć, co mogę doradzić, to lać 9.8. Spalanie jest tutaj nieduże, bo to chyba 3,5 litra, jak dobrze pamiętam, według producenta, ale wiadomo, ile mu gazujecie, tyle będzie palił. No i tyle, no i tyle. No jakby nie mam tutaj minusów wobec niego. Pierdoły, o których mówiłem, to były pierwsze wrażenia tam po 3 czy 4 tysiącach kilometrów, ale na to się nie zwraca uwagi. Motocykle są po to, żeby jeździć. Ja sezonu nie kończę, no ale to już chyba mnie znacie z tego <laughs> powodu i tytułu, <laughs> że ja lubię jeździć nawet w zimę. Mogę tylko dodać, że jeszcze ten motocykl objechał zimę, środek zimy, przez całe góry przejechał. Na tych oponach właśnie, nie zmieniałem żadnych opon.
No i można chyba śmiało powiedzieć, że motocykl jest na cały rok. I nie tylko do miasta, ale też na trasy, bo jeździłem po całej Polsce tym motocyklem, więc jestem bardzo z niego zadowolony. Co jeszcze mogę dodać? Świetny, świetny, świetny. <laughs> Motocykl dla każdego tak naprawdę. Ja mam 1,80 m wzrostu prawie, także patrząc sobie go z daleka, to można powiedzieć, o jaki on jest mały, mały, mały. Ale bardzo przyjemnie się na nim siedzi. Pozycja enduro, więc co za tym idzie, bardzo przyjemnie się na nim siedzi. Co tu jeszcze można dodać? Nic, trzeba po prostu jeździć na tym motocyklu, korzystać. Wielu mi mówiło, że to nie jest motocykl dla motocyklisty, który już trochę jeździ, ale ja uważam, że nie tylko dla kobiet, ale przede wszystkim dla mężczyzn, którzy sobie pomykają do pracy na takich motocyklach. Nie trzeba jakby litrowych motocykli wagowo ciężkich, bo on jest leciutki, 180 niecałe kilo, plus oczywiście tam zatankowany bak. I tyle, i tyle, tyle. No, warto z tego skorzystać, bo zwinnie bardzo pomyka sobie między samochodami w korkach. Nie trzeba go jakoś nadmiernie trzymać. Nawet jak się pochyli, to jest do utrzymania. Nie jesteście się w stanie na nim przewrócić. Te systemy, które on ma, dwa systemy, czyli kontrolę trakcji i ABS, no pomaga w jeździe, co by nie było. Byłem dosyć sceptyczny kiedyś do tych systemów, ale z drugiej strony, jak już sobie na nim pojeździłem, okazało się, że jednak to jest na plus dla motocykla. Na pewno nie na minus. W dwóch czy trzech sytuacjach już mnie uratowała kontrola trakcji. ABS też. Choć ostatnio jeździłem na Suzuki i tu muszę powiedzieć, że uratowały mnie umiejętności. Tam, jak wiecie, w Derbigu nie ma żadnych systemów, więc tylko i wyłącznie tutaj grała duża rola kierowcy. Wyszedłem z tego cało, na szczęście, bo pan mi wyjechał na czołówkę, ale to tak mówię, systemy są po to, żebyśmy z nich korzystali. Motocykl jest wszechstronny, można i po polu gdzieś przeciągnąć, oczywiście nie w jakimś kopkim piachu czy wielkim błocie, ale daje sobie świetnie radę. Jak ktoś lubi bardziej enduro, to zmiana opon tutaj na jakąś delikatną kosteczkę i myślę, że będzie zadowolony. Chociaż przyznam szczerze, że na tych oponach śmiga i w takim terenie, no wiadomo, no, trochę się ślizga. Po wyłączeniu trakcji można sobie z tym poradzić. No i tyle. Świetny motocykl do jazdy w każdym terenie, jak już wspomniałem. Świetny motocykl.
Po prostu, żeby go mieć jako kolejną sztukę w garażu i cieszyć się nią. Przede wszystkim cieszyć się, bo sama ta pozycja enduro daje dużo frajdy. Nie jest człowiek wymęczony, nie jest człowiek zmęczony, fajnie się na nim siedzi. Można tutaj że tak powiem, dywagować nad siedzeniem, można coś akcesoryjnego, można coś większego, niższego. Jak to mówią, kto co lubi i kto jaki ma gust, może sobie do niego dopakować różne gadżety, halogeny, bogmole na to pozwalają, czy dolne, czy górne. No i tyle, nie? Także ja jestem bardzo z niego zadowolony, aż żal będzie się z nim rozstawać, ale pewnie kiedyś to nastąpi. Nie wiem kiedy. <laughs> To jest tak z remontem balkonu. Co 6 miesięcy nie trzeba przypominać, że trzeba ten balkon odmalować. Przyjdzie czas i koncepcja, że w końcu przyjdzie na niego czas. I tak samo będzie z każdym motocyklem, jaki mamy. Niektóre kupujemy na lata, niektóre na dwa. <laughs> Także zobaczymy. Na razie się pięknie sprawuje. I tyle. Tym miłym akcentem w tych okolicznościach pięknych przyrody dziękuję Wam za obejrzenie tego miłego, co by nie było, filmiku o tym wspaniałym motorze. Scramblerek to styl i energia. Trzymajcie się.
Wolność na dwa koła, krzyk serca i duszy. Polska husaria, co burzę poruszy, niech dym z opon niesie nasz ślad. Wolni jak ptaki, na zawsze w świat.
O, cóż za piękny motor! Jaki piękny! Chłopaki, dziewczyny, trzeba jeździć!
Aż przyszedł on, motoklasyczny człowiek z marzeń, dotknął duszy, wziął ją w darze.